Zostałem kierownikiem Białowieskiej Placówki Instytutu Badawczego Leśnictwa pod nazwą Pracownia Badania Lasów Pierwotnych, funkcjonującą w ramach Zakładu Ekologii Lasu Instytutu Badawczego Leśnictwa w Białowieży. W tej nazwie Pracownia Badania Lasów Pierwotnych, ta pierwotność w tej nazwie tak mnie zastanawiała. Co to znaczy pierwotny? Pierwotny w stosunku do czego, prawda? Pierwotny on był kiedyś, kiedy w ogóle las jako pewna formacja roślinna zaczął się tworzyć na terenach opuszczonych przez lodowiec, prawda, na tych polodowcowych obszarach. No ale tutaj takie stadium tego lasu minęło już dawno, prawda? I dzisiaj mamy ten las współczesny, w różnym stopniu też troszeczkę odkształcony. I również ten ścisły rezerwat Białowieskiego Parku Narodowego nie uniknął tego odkształcenia. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych jeszcze widziałem pozostałości po dawnej, dużej zagrodzie, po takim płocie ogradzającym y, miejsce, gdzie przetrzymywano y, tych no, wziętych do niewoli w czasie wojny, pierwszej wojny światowej. Prawda? Ale też właśnie i dalej na północy, w północnej części, miejsca po zrębach zupełnych, które już zarastają coraz bardziej i unaturalniają się. Zacząłem interesować się i przede wszystkim właśnie tymi lasami i puszczy poza samym Parkiem Narodowym, bo trochę mi było za mało tego, że problematyka ta białowieska Instytutu była zlokalizowana tylko w Parku Narodowym. Jakoś ten Park Narodowy i Park Narodowy, a tu cała puszcza, prawda? Rezerwat Starzyna, prawda?
I przede wszystkim szukałem takich typowych borów, których brakowało mi w ścisłym rezerwacie Białowieskiego Parku Narodowego. No i tam znalazłem wreszcie ten wyniesienie wydmowe. Wtedy dyrektorem regionalnym był dyrektor Sosnowski. No. I jakoś jak raz przyjechał on na jakąś tam, prawda, taką wizytację w Puszczy po nadleśnictwach, no i zaproponował, że wobec tego pojedziemy, popatrzymy do, do tych, jak wyglądają te projektowane rezerwaty. No i wreszcie do Starzyny jedziemy. No jedziemy tutaj las, prawda, taki, no, no i jedziemy na tą wydmę, na, na ten pagórek, prawda. Tam częściowo rozgrzebany przez jeleni, bo tam to kąpielisko jelenie, prawda, miały na dole, ale na tą górkę. Wchodzimy na tą górkę. I on tak patrzy na to, mówi, sosna trzeciej bonitacji. Patrzy na tą sosnę i mówi, panie docencie, no i co pan tu chce chronić? No taką sosnę? No ja mówię, panie dyrektorze, no tak, no bo takiej sosny, no tego typu boru sosnowego w Parku Narodowym nie ma, a mnie chodzi o to właśnie, że chcę, żeby w tej sieci rezerwatów uzupełniających Park Narodowy był ten element, element, który jest w puszczy pięknie wykształcony, bo jak raz stoimy w miejscu pięknie wykształconego boru chrobotkowego. Nie wiem, czy go przekonałem, no nic nie powiedział już potem, poszliśmy dalej oglądać inne fragmenty, no tam to jakoś akceptował. Zacząłem formułować takie projekty badań. No najpierw zacząłem od fitosocjologicznej charakterystyki lasów sosnowych Puszczy Białowieskiej, prawda? Więc zebrałem materiał, prawda, najpierw właśnie tak jako to najprostszy taki typ zbiorowiska, prawda? To, no i jakoś to i udało mi się opracować, opublikować, prawda, tu w tych leśnych pracach na naszych instytutowych. No i potem zacząłem próbować występować o, z projektami innych właśnie w Puszczy Knyszyńskiej, potem do Puszczy Augustowskiej przeniosłem się i tak dalej. I to, to znajdowało zainteresowanie, prawda? Tak jak dzisiaj podsumowałem, to około setki, dokładnie znacznie ponad dziewięćdziesiąt rezerwatów już funkcjonującej Na terenie województwa podlaskiego, dawnego białostockiego, to są rezerwaty zaprojektowane, dla których opracowałem, prawda, i waloryzację przyrodniczą, i charakterystykę przyrodniczą. Zostało utworzonych formalnie i funkcjonuje dzisiaj. Udało mi się też jednak przekonać władze i leśne, ale i administrację odpowiedzialną za ochronę przyrody do powiększenia samego Białowieskiego Parku Narodowego o ponad pięć tysięcy hektarów, ale chodziło mi o to, żeby Białowieski Park Narodowy reprezentował w pełni wszystko to, wszystkie rodzaje i typy lasów występujące na obszarze Puszczy Białowieskiej co najmniej i również, żeby dobrze reprezentował lasy północno-wschodniej Polski. Dzisiaj, kiedy no już mamy dużo informacji o obecnym, o funkcjonowaniu obecnego systemu ochrony przyrody Puszczy Białowieskiej, jak i obecnego systemu ochrony przyrody w ogóle w kraju, w Europie i na świecie, prawda? I dopiero na tym tle należałoby rozpatrywać ten problem ochrony Puszczy Białowieskiej jako reprezentanta naszej przyrody. Czy obecny system ochrony jest wystarczający, czy jest niewystarczający i czy idea powiększenia Parku Narodowego na całą powierzchnię polskiej części Puszczy Białowieskiej jest uzasadniony, czy nie. Samego tylko powiększania obszarów chronionych, podlegających pewnym rygorom ochronnym, no przyrody nie ochronimy, bo przecież całej przyrody nie ochronimy w taki konserwatorski sposób. Musimy ją chronić użytkując. Wydaje mi się, że tu brakuje jeszcze elementów w granicach Puszczy Białowieskiej, pewnej części bardzo intensywnie zagospodarowanej, ale podlegającej ścisłym obserwacjom i ścisłej rejestracji wszystkiego tego, co się by działało.
Co by się działo, rejestrujący właśnie zabiegi zmierzające do zwiększenia zakresu użytkowania nawet drzewostanów tej puszczy. Jak daleko możemy pójść z intensyfikacją użytkowania tych lasów, żeby ta puszcza i ten ekosystem nie tracił nic ze swojego bogactwa gatunkowego, prawda? Zarówno w drzewostanach, jak i w pozostałych elementach yy, tych ekosystemów leśnych. Tego jeszcze musimy się uczyć. I właśnie nie znamy, nie znamy tej granicy dopuszczalnej, tej wartości progowej, po przekroczeniu której następuje degradacja. Degradacja ekosystemu leśnego, nie drzewostanu.